Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Zatrzymanie nad Słowem na 15 dzień lipca. Dzisiaj mamy do rozważenia fragment z Ewangelii Świętego Mateusza z 11 rozdziału, wersety od 25 do 27. Posłuchajmy. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Moi drodzy, nie mam wątpliwości, że Jezus pragnie naszego szczęścia. On pragnie objawiać nam Ojca i Jego miłość. No i w tej dzisiejszej Ewangelii znajdujemy też wskazówki, jakim być, by przyjąć dobrą nowinę o miłości Ojca. Trzeba być człowiekiem po prostu prostym i pokornym. W wielu fragmentach Ewangelii Jezus mówi o tym, że powinniśmy być jak dzieci, że powinniśmy tak jak dzieci przyjmować Boże Królestwo. No i to jest pytanie o jakość naszego serca. Jakie jest nasze serce? Czy jest sercem pokornym, czy pysznym? Czy jest sercem gotowym przyjmować Jego wskazówki, czy też może bardziej nasze serce słucha tego, co mówi świat? Świat pokazuje nam, że trzeba być człowiekiem odważnym, trzeba zrobić karierę, trzeba coś osiągnąć, trzeba coś po sobie zostawić. A Jezus mówi, bądź prosty i pokorny. Za czym chcesz iść w swoim życiu? Za wskazówkami Ewangelii, czy za tym, co proponuje świat? Bycie pokornym, bycie prostym w relacji do Boga pomaga nam przyjąć miłość Bożą, pomaga nam przyjąć miłość Ojca. I dlatego też, moi drodzy, jeśli chcemy rzeczywiście przyjmować miłość Ojca, tak jak uczy tego Jezus, powinniśmy być ludźmi prostymi, Ludźmi pokornymi, ludźmi, którzy naprawdę skupiają się na Nim, a nie na tym, co proponuje świat. Chciejmy więc badać nasze serce i pozwólmy, by Jezus nasze serca kształtował, aby czynił je na podobieństwo Jego serca. Jego serce było przepełnione miłością do Ojca i gotowością pełnienia woli Ojca. I nasze serca też takie powinny być. Życzmy sobie tego i o to się módlmy. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.